Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Mass Effect 3. Tym razem jest to odcinek multiplayer, który nagrywam już po raz drugi, gdyż mój komputer, nie wiem, może mój Mass Effect nie chce współpracować i bardzo często wywala mi do pulpitu, po czym mogę normalnie to przewrócić. Jak widzicie, gram klasą Quarian. Mamy do wyboru dużo postaci i dużo mocy. Mamy 6 klas postaci, która każda dzieli się na 4 różne rasy, tylko żołnierz jest piątym, bo mam specjalny zestaw z gry Battlefield 3, ale mi się nie podoba klasa szturmowiec, dopóki nie mam Kroganina. Tak więc spróbujemy pograć sobie kwariańskim szpiegiem. To widzę, że jest Halifa z Normandii. Jak się spogląda, weźmy takie uzbrojenie, jakie mamy, bo więcej do edycji niestety broni nie posiadamy. Gra jest w sumie ciekawie złożona, bo jak widzicie, jest tutaj pakiet, który możemy kupić i za nią ogólnie odblokowujemy nowe rzeczy. Kredyty dostajemy za wygraną walkę bądź za przejście chyba 4 fal. Nie jestem w 100% pewny. Spróbujmy znaleźć rozgrywkę. Nie wiadomo, czy nam się to uda, bo widzę, że jak są ludzie na niższych poziomach, oj, to już widzę, że będę kiknięty. Zobaczcie, to są... A jednak może nie będę kiknięty. Zobaczymy, zobaczymy. Kikną nas, czy nas nie kikną? <laughs> To może być ciekawe. Uzbrojenie zostawmy takie, jakie mamy. Ekwipunek. Nie mam pojęcia, czy ekwipunek... Ekwipunek nam się odnawia za to, co kupimy, ale w sumie jest sens to marnować? Nie wiem. Ludzie. O, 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 o. Tak dam ready? Tak, tak. Oh, everybody ready. Super. Nie kiknęła nas nasza drużyna, więc możemy spróbować zagrać tym Quarianinem. Zobaczymy, jak Bielak będzie nubił. Niestety to jest gra polegająca na trybu przetrwania. Będę już wszystkie miejsca, na których byłem, to był tryb przetrwania, na których bronimy się przed falami przeciwników. I to jest lokacja, której nie znam w ogóle. Okej. Mam mój pistolet, mam moje naboje. I właśnie wyrzuciło mi, znowu mi się posypał Mass Effect do pulpitu. Jeśli wiecie może przez co mi się tak strasznie sypie, proszę was, dajcie mi znać.
No i nasz sojusznik upadł, więc go szybko podnieśmy. Zobaczmy, czy możemy tu coś zabić. Tu mam na syntetyki moce, niestety nie na jednostki tych. O, tam widzę jakiegoś brzydala. Jak to wali ten? Aha, to wali kolbą. Tu widziałem jakiegoś brzydala. Gdzie jest brzydal? Ale już go nie widzę. Więc w sumie może weźmy karabin snajperski. Może z tym coś będę umiał zrobić komuś krzywdę. W sumie zastanawiam się, co to jest na tych plecach.
That's all of them. Good work.
Świetnie. Zabiłem chociaż jedną osobę.
Time to reload.
Ja mam broń przeładowaną.
Enemy force approaching.
Fajnie wygląda ta kwarianka. Tak wiem, jestem fetyszystą. Bum. Dostaliśmy asystę. No przecież to był headshot. <laughs> Tralalala. A, nie widzę. Bum! Dostał. Piękny headzio. Co prawda jest. Nie rozumiem, o co chodzi, ale strzelam. <laughs> Aha. Wow! Ale mamy fajny pistolecik. Okej, zmieńmy powrotem na snajperkę. Widzę, że to zwykła wymiana ognia. Widzę, jakimiś mocami biotycznymi władają.
Fine work, team.
Ale niestety nie posiadam takich mocy jak ten Drell,
Enemy is still active. Stay alert.
ale on wie chyba, gdzie są naboje. Tak, wiesz, gdzie są naboje. Dzięki ci, mój przyjacielu.
Enemy has planted communication routers. We're running out of time. Find that target and disarm it.
Może spróbujemy rozbroić ten cel. Aha, myślałem, że będzie jakaś fajna animacja. Ale widzę, że wystarczy trzymać spację. No cóż. Okej, cel wyłączony. Pokażcie mi następny cel. Uważaj, koleżko, masz na plecach kogoś. Dobra, lećmy dalej. Nasza kozacka kwarianka. <laughs> Okej, lubię już grę na tym kamuflażu. Okej, może się uda. Niepostrzeżenie. Orzesz. Fuu!
Half the devices are
<laughs> Nie ma mnie tu. A w sumie jestem.
Dobrze, w sumie spróbujmy tu kogoś zabić. Co prawda przeciążeniem chyba ich nie rozwalę. A może... Nie, o Jezus. Sterowanie zestawem, dobrze. Nie, nie, nie. Zapis. Chociaż nie. Coś zwariował tam. Nie wiem, o co chodziło, ale zwariował. <laughs> O, zdychaj, przebrzydły potworze, kanibalu. No, co, tylko ja latam po te punkty? Aha.
Device disabled.
Ładunki są rozbrojone. O fuck, tam jest grasant. Nie. Chyba jako szpieg nie mam szans zbyt... Nie będzie to zbyt wyrównana walka. Okej, nasi włączają kolejne urządzenie. Ja tu nie widzę żadnych przeciwników. Aj, widzę nagle jednego zombiaka. Zombiak padł. Dostaliśmy 3700 kredytów. Czy to dużo, czy mało? Mnie nie pytaj. Mogę cię wyłączyć? Nie, nie pytaj. Oj, chyba go przeciążyłem. Fuck you, fuck you, fuck you. Dobra. Chyba coś tu zaszaleliśmy. Tylko nie mam już tych granatów. Nie wiem, czy mogę je w ogóle odnowić. Zobaczmy. Nie jestem specjalistą w multiplayerze, bo gram drugi raz. <laughs> Nie, nie dostaję. Ciemna strona. Okej. Czwarta fala naszych przeciwników. Dobrze. Ha, headshot. Wow, tam jakiś kolejny grasant, który chyba stracił swoje tarcze. Aj, miał być piękny strzał, niestety nie wyszło. Tam widzę kolejnego brzydala. W sensie nie, Turianie są sweetaśni, no ale niekoniecznie w postaci grasantów. Boom, headshot. Twoje tarcze cię nie uchronią, w sensie not forever. Ha, mówiłem. O, miałem ładnie skill stealować, ale nie wyszło. Pum. Strzał kanibala, Boże, słyszę to jakieś przeciążenia bioty... Wow. Przeciążenia biotyczne. Panie, nie przesadzasz pan tylko? Aha, mogę wam zrobić krzywdę na taką odległość. Słodko. Psz. Latający kanibal, oh fuck, I don't have ammo. Wow. Widziałem, że tam drel na komandosa szedł do przodu. Przeładuj, moja droga Quarianko, ten karabin i idziemy dalej siać zło. Zło i ból. Ależ tu krzyki, ależ tu dziwne dźwięki. Co tam jest? Wow! A się schował cwaniaczek. Przeładowane? W sumie powinno być czysto. Wow! Albo i nie. Ha!
Enemy is regrouping.
Tylko on ma fajne naboje. <laughs> Ja ich nie mam. Nie wiem, jak długo trzeba się tu bronić w ogóle. Nie mam pojęcia. Ale chętnie odblokuję więcej tych kredytów. Boli mnie nadgarstek, bo sobie krzywo. Wow! What the fuck are you? Czym ty jesteś? Oh fuck. What the fuck? Cholera, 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 cholera. Cholelelelelelele, zdychaj! Ty przybrzydła banshee. Dlaczego dostałem tak mało za asystę? Przecież to było wielkie i silne. Pą! Zdychaj, przebrzydłe monstrum. Ależ ten kanibal ma zdrowia. Czy tam leci kolejna z tych banshee? Chyba tak. Nie wiem, próbowałem coś zrobić tym kanibalom. Nie wiem, czy mi się udało. A tam widzę kolejny padnie. A kuku! No nie! Oż ty brzydalu. Fuck, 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 chyba padnę. Ach, umarłem. Miałem taki cudowny plan na pokonanie tego grasanta, ale się nie udało. Dobrze, jestem obiektem. Świetnie. Myślałem, że jestem istotą, ale ja jestem obiektem. Okej.
Well done, team.
Jej, next wave complete.
Down to 50% strength.
Dlaczego jest osłabiony o 50%? Czy to jest jakiś boss wave? A ja o tym jeszcze nie wiem. Oczywiście.
Reaper indoctrination devices have been established planetside. Time your mission is to find and disable the targets.
Aha. Dobra. Więc lecimy. O, chyba na tak bliską odległość w sumie już nas widzą. Wow, te urządzenia wyglądają dziwnie. Protect, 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 protect! Po zabawie. Gdzie jest kolejny cel? Okej, rozbrajam. Brońcie mnie, moi sojusznicy. Widzę, że nikt się nie patrzy, co ja tu robię. O, w końcu ten drel się odwrócił. Wskażcie następne urządzenie. Bardzo fajny ten kamuflaż optyczny. W sumie jednostki przeciwnika nas naprawdę nie mogą namierzyć, a my biegamy sobie jak chcemy. Wow, robaczki, wyliony.
Device disabled.
Następny cel.
Offline.
Gdzie jest następny cel? Dobrze.
Team member has gone dark.
Wyłączę to urządzenie i mogę iść was ratować. Tam jeszcze żyje ktoś z naszych. Świetnie.
Squad member offline.
Wszystkie urządzenia działają. Cholera. Aha, oni się podnieśli. Super. Wow, mam mało życia. Pewnie coś robię źle podczas tego mojego biegania, ale... Wy przebrzydłe stwory. Wow, to go nie zabiło? Ale to też w jakiś sposób opcja. Udało się. Hooray! Bielaczyna znów przygodę swą zaczyna. <laughs> Trolololo. Te odgłosy mnie wkurzają. Czuję się, jakbym był na jakimś dubstepowym naprawdę tym pokazie.
Enemies down. Good shooting.
Okej.
Stay alert. Enemy is regrouping.
Czyli następna fala? To ile tu jest do przegranej? To może te ceny paczek wcale nie są dziwne.
He's incoming.
Understood. Wow. Tam się coś dzieje. Okej, piękne zabójstwo. Tam widzę kanibala na resztce życia. Czy on go zjada? Tak, on go zjada. Wow, ktoś tu pięknie poleciał. My chyba mamy na close combacie coś, ale ja wolę nie spoglądać. Ten kanibal jest przepełniony jakiegoś badziewia. Cholera jasna, Banshee! Wow, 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 wow. Nie wiem, po co mam naciskać spację, ale w ogóle... O Boże. W ogóle nie zauważyłem ich. Nie wiem, ta spacja jest chyba po to, żebym przegrał szybciej, ale... Jezus Maria, rakni. Chyba nasza drużyna skończyła swoją przygodę. A może nie? Ach, żyje jednak... Oj, ta quarianka chyba już nie żyje, albo ma lagi. Boże. Plan był dobry, ale nie wyszło. No cóż. Gra wydaje się ciekawa, ale nie ma... Nie wiem, muszę chyba sobie puścić jakąś porządną muzyczkę, jak będę grał. To primo.
Mission aborted. Let's go.
Dlaczego takie opóźnienie? <clears throat> Baza sztylet, wróg żniwiarza.
Wow, ile punktów doświadczenia ten exp, nie wiem jak jest liczony. I 12 tysięcy kredytów. Nie wiem, czy to dużo, czy mało. Zwiększyliśmy gotowość galaktyczną, dla której gram w ogóle na tym trybie. Patrzcie, 5 strzałów w głowę. Ale mało zabitych. I pokonaliśmy jakieś tam fale. Ale wyjdźmy, skoro gospodarz wyszedł, to my też szybko wyjdźmy, jeszcze sprawdźmy, czy stać nas na cokolwiek. I myślę, że to będzie koniec, bo... O, sklep. Na coś nas chyba stać. Aha, pakiet rekruta kosztuje 1000, 2000 pakiet weterana. Sprzęt. 5 losowych przedmiotów lub postaci, w tym co najmniej jeden rzadki element albo lepszy. Aha, to weźmy, kupmy. No. Nie wiem, co lepiej kupić w sumie. Aha, jeden element będzie lepszy, więc lepiej w sumie sobie zagrać i wbić te punkty. Słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie tego krótkiego odcinka, bo ja chcę sobie w sumie pograć teraz w Battlefielda albo wmęczyć tego Mass Effecta już samodzielnie. Dziękuję wam, że mi towarzyszyliście i słuchajcie, do zobaczenia w kolejnym odcinku jakiejkolwiek mojej serii. Mój Bielak gdzieś.